Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kilkunastu kodach na darmowe przedmioty do gry Fortnite. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie kolejnych darmowych przedmiotów i kodów, które możecie zdobyć. A więc, jak sami dobrze wiecie, w ostatnim czasie było naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo głośno o darmowych przedmiotach związanych z nadchodzącą nową współpracą pomiędzy Fortnite'em a Monopoly. Informacje o tym pojawiły się już naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dawno temu na Twitterze, no i do ostatniego czasu nie było żadnych dodatkowych informacji na temat tej oto współpracy. Jednakże dzisiaj, a bardziej to dokładnie 2 dni temu, na Twitterze oraz ogólnie w internecie pojawiły się dokładne informacje odnośnie tej współpracy i jak będzie można zdobyć kilkanaście darmowych przedmiotów do gry Fortnite. W dzisiejszym filmie postarałem się przedstawić tak dokładnie i ogólnie pokrótce, jak będzie można zdobyć te przedmioty, gdzie będzie można kupić rzeczy związane z tą współpracą, no i ogólnie o wszystkich szczegółach powiązanych właśnie z tą współpracą. Jednakże przed przejściem do tych darmowych nagród, które będziecie mogli zdobyć praktycznie całkowicie za darmo, to chciałbym ogólnie przedstawić wam, jak one wyglądają. A więc, jak możecie zobaczyć teraz w tle tego odcinka, jest to dokładnie 8 metalowych figurek w formie plecaków dla naszych postaci w Fortnite i jak widać są one naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo fajne. Początkowo były informacje o tym, że te plecaki, czyli te 8 figurek, pojawią się w sklepie z przedmiotami do kupienia za fałdolce i jedna będzie kosztowała około 200 fałdolców, jednakże teraz pojawiły się informacje, że będą one za darmo. Aczkolwiek w tym momencie na pewno nasunie wam się pytanie, jak dokładnie można zdobyć te 8 metalowych figurek w formie plecaków na plecy i to dosłownie całkowicie za darmo. No i już wam mówię, generalnie współpraca pomiędzy Monopoly a Fortnite'em polega na tym, że Monopoly stworzyło swoją własną specjalną grę powiązaną z grą Fortnite i to właśnie w tym pudełku z tej gry możecie zdobyć kody do gry Fortnite. Tylko że tutaj musicie pamiętać o jednej naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo ważnej rzeczy, ponieważ nie każde pudełko, które będziecie mogli kupić, będzie dodatkowo zawierało darmowe nagrody właśnie w formie tych plecaków do gry Fortnite. Tylko i wyłącznie pudełka, które będą zawierały taką oto naklejkę, która informuje nas o tym, że w pudełku znajdują się kody na specjalne plecaki do gry Fortnite i to właśnie tam będziecie mogli zdobyć kod, który da wam 8 darmowych plecaków. Nie jestem też pewny, czy jest to 8 kodów na kilkanaście plecaków, czy jest to może jeden kod, który jak użyjecie, dostaniecie od razu 8 plecaków, jednakże wiemy tyle, że sam kod jest do użycia tylko jeden raz. To znaczy, że jeżeli wykorzystacie go na jednym koncie, to niestety, ale na drugim koncie nie możecie ponownie go odebrać i musicie na nowo kupić całą grę i dostać nowy kod, który aktywuje kolejne 8 plecaków. Dodam tutaj od razu, że sama gra Monopoly X Fortnite niestety, ale nie jest jeszcze dostępna w Polsce, jednakże już na dniach albo tam za kilka tygodni, może miesięcy, sama gra będzie też dostępna do kupienia w sklepie stacjonarnym właśnie w Polsce. Nie jestem pewny, w jakim dokładnie sklepie, jednakże na pewno jeżeli pojawi się jakaś dodatkowa informacja, gdzie takie Monopoly kupić lub gdzie je zamówić przez internet, to pojawi się albo dodatkowy link w opisie tego materiału, albo zrobię osobny odcinek właśnie z tym tematem. No i dodatkowo, jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie 1000 łapek w górę, to sam kupię jedno takie Monopoly i kod, który będzie w tamtym miejscu, rozdam wam w odcinku, w którym ogólnie przedstawię wam, jak wygląda te Monopoly, no i całą tą resztę. Dodam tutaj od razu, że jeżeli zobaczycie osobę, która ma taki plecak, to na pewno nie jest to osoba, która jest z Polski, ponieważ za granicą w niektórych miejscach są już dostępne te kody, no i ogólnie te Monopoly, jednakże w Polsce będą one troszkę później. No w sensie osoby z Polski też mogą mieć dostęp do tych kodów, jednakże jeżeli oni mają takie kody, to znaczy, że kupili je przez internet, ponieważ obecnie w Polsce nie ma jeszcze dostępnej pudełkowej gry właśnie Monopoly z Fortnite'a. I tak wiem, że te kody na pewno będą dostępne do kupienia przez internet w o wiele mniejszej cenie niż samo pudełko Monopoly Fortnite, ale tutaj muszę od razu wam odradzić kupowania właśnie kodów na różnych stronach internetowych. Jak sami dobrze wiecie, w ostatnich kilkunastu latach twórcy gry Fortnite bardzo często starają się usuwać graczom przedmioty, które kupili w formie kodów na stronach internetowych i jeżeli dowiedzą się, że wy kupiliście taki kod, to usuną wam te przedmioty. Przykładowo było tak na przykład ze skinem Iconica, gdzie na przykład osoby, które kupiły kod do tego skina, czy jakoś tam dostawały dostęp do zdobycia tego skina i nie był to legalny sposób, został im ten skin zabrany, no i niestety nie mogły go już nigdy zdobyć. Tak więc lepiej poczekać ten miesiąc lub tam kilka tygodni, aż wersja pudełkowa będzie dostępna ogólnie w Polsce, no i zapłacić troszkę więcej, ale mieć pewność, że te przedmioty nie zostaną usunięte z waszego konta. I tak dodam tutaj od razu, że nie jest powiedziane, że Fortnite akurat wam zabierze te przedmioty, ponieważ nigdzie nie jest tak powiedziane, ale no niestety może być akurat taki przypadek, że to właśnie wy stracicie te przedmioty. Co do samych darmowych nagród, które możecie zdobyć w tych kodach, to jest to 8 darmowych plecaków w formie oczywiście kodu, tak jak już mówiłem wcześniej, i jest to 8 metalowych figurek różnych postaci, które są ogólnie w grze Monopoly Fortnite. Między innymi możemy tam zdobyć metalową figurkę autka, metalową figurkę statku, metalową figurkę kapelusza, metalową figurkę pingwina, metalową figurkę psa, metalową figurkę dinozaura, metalową figurkę, nie wiem, chyba konia, no i metalową figurkę kaczuchy. To 8 figurek jest dostępne właśnie w tym kodzie, o którym mówiłem wam wcześniej, no i tak jak już mówiłem, jeżeli to wy chcielibyście, żebym rozdał taki kod, I kupił takie Monopoly, to od razu pod tym odcinkiem musicie wbić 1000 łapeczek do góry. Dodam tutaj od razu, że jeżeli pojawi się taki konkurs, to od razu teraz w komentarzu pod tym odcinkiem napiszcie chcę figurkę, no i przy okazji podajcie ważnik z Fortnite'a, żeby był lepszy kontakt pomiędzy tą osobą, która wygra. Co więcej, musicie też subskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ jest to naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo ważne, no i oczywiście wspierać w sklepie Fortnite kodem Miigao2, którego macie teraz na ekranie. A jeszcze z takich ciekawostek, na ostatnie sekundy tego odcinka to dodam, że pewna osoba stworzyła w trybie kreatywnym dokładnie mapkę praktycznie 1 do 1 z rozdziału pierwszego, chyba nawet z sezonu pierwszego. Teraz w tle tego oto odcinka będziecie mieli krótką przebitkę, jak wygląda rozgrywka w tamtym miejscu i jest to po prostu zwykły Battle Royale, tylko że na 50 osób i w pomniejszonej mapie właśnie z sezonu pierwszego, rozdziału pierwszego. Na live'ie z widzami bardzo często będziemy grać teraz na tej mapce, tak więc jeżeli chcecie sobie z nami pograć, to zapraszam na live'y, które są codziennie o 21 lub 22, a jeżeli chcecie pograć ze znajomymi, to kod do tej mapki postarałem się wstawić do opisu tego oto materiału. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowych przedmiotów, które są dostępne w formie kodu, no i oczywiście nowej współpracy pomiędzy Fortnite'em i Monopoly. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych darmowych przedmiotach i czy zakupicie grę Monopoly Fortnite, żeby zdobyć te darmowe nagrody. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!